Carp Range to nowy kołowrotek karpiowy pozwalający wędkować w miejscach, gdzie nikt wcześniej nie próbował złowić karpia. Ogromna szpula o pojemności aż sześciuset sześćdziesięciu metrów żyłki o średnicy zero przecinek trzydzieści pięć milimetrów umożliwia maksymalnie dalekie wywózki na najpotężniejszych zbiornikach. A wzmocniona przekładnia o konwersji cztery przecinek siedem do jednego gwarantuje bezkompromisową moc i wytrzymałość przez wiele sezonów. Ślimakowa konstrukcja przekładni wraz z systemem ośmiu łożysk dba o idealne ułożenie linki oraz gładką pracę nawet pod dużym obciążeniem. W walce z rekordowym karpiem pomoże precyzyjny hamulec i niezawodny system wolnego biegu z regulacją na tyle korpusu. Ze względu na wysoką trwałość konstrukcji i głęboką aluminiową szpulę, kołowrotek Carp Range sprawdzi się również w stacjonarnym wędkarstwie sumowym. Wysoka pojemność linki i potężna przekładnia umożliwiają użycie grubszej plecionki, niezbędnej podczas walki z wąsatymi drapieżnikami. Kołowrotki Carp Range wyposażone są również w zapasową szpulę z grafitu i metalową rączkę.